Witajcie kochane, mam na imię Magda.
A ja Karolina?
Wszystkie sukienki, które dzisiaj zaprezentujemy, znajdziecie na w w w kropka laversa kropka p l oraz w butiku stacjonarnym przy ulicy Bolesławieckiej jeden we Wrocławiu.
Dziewczyny, ja zacznę od mojego modelu. No przyznacie, że to jest y, naprawdę mega model. Y, występuje od rozmiaru trzydzieści sześć do rozmiaru czterdzieści. Super lekka, koronkowa, niegryząca absolutnie y, sukieneczka. Naprawdę bardzo dobrze się w niej czuję i to taki sexy model, pomimo że jest bardzo tutaj zabudowana. Natomiast zobaczcie, jaka jest zwiewna, jak się pięknie prezentuje w ruchu. Naprawdę jest genialna. E, tutaj zaprezentuję Wam jeszcze takie sukieneczki bardziej boho. Mamy model Seniorita. Ten model występuje od rozmiaru trzydzieści sześć do rozmiaru czterdzieści. Też słodka taka z wiązaniem. Następny model to jest wersja przedłużone, przedłużenie tak jakby Seniority, siedem ósmych sukieneczka. Występuje w dwóch wariantach kolorystycznych, w takiej kremowej wersji oraz w wersji cappuccino. Także też równie pięknie się prezentuje, bardzo elegancko. Ten model występuje również od rozmiaru trzydzieści sześć do rozmiaru czterdzieści. I kolejny model jest to sukienka Ibiza. Myślę, że świetnie sprawdzi się na przykład na ślub cywilny, czy na przebranie dla panny młodej, czy też yy, na przykład na poprawiny. Naprawdę wyjątkowy i leży niesamowicie. Sukienka Ibiza od rozmiaru trzydzieści sześć do rozmiaru yy, czterdzieści.
A ja mam na sobie, dziewczyny, sukienkę Loti, która występuje od rozmiaru czterdzieści cztery do rozmiaru pięćdziesiąt. Bardzo taki kobiecy, dopasowany model. Myślę, że podstawą przy tym modelu jest również bielizna modelująca przy rozmiarach plus size. Ja osobiście też ją mam na sobie i znajdziecie ją również na w w w kropka laversa kropka p l. E, sukienkę przede wszystkim charakteryzuje tutaj to marszczenie ze zdobieniem, e, rękawek, e, trzy czwarte. Mm, myślę, że jako posiadaczka rozmiaru plus size, e, bardzo dobrze się w niej czuję, jest bardzo wygodna i oprócz tego złotego odcienia występuje też, e, w takim kolorze, e, lila.
Także dziewczyny, wszystkie sukienki znajdziecie na w w w kropka laversa kropka p l oraz w naszym sklepie stacjonarnym we Wrocławiu przy ulicy Bolesławieckiej jeden. Zapraszamy Was serdecznie. Pozdrawiamy. Pa, pa!
Zapraszamy, pa pa!